Hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest w ogóle prześliczny dzień. Mamy weekend. Eee, na rynku coś się dzieje, coś dzisiaj jest, nie wiem, co to jest. Wieczorem ma być jakiś pokaz, jak to by było, laserowy, coś takiego. Także idę się przejść, znaczy idę ogólnie znaleźć jakąś piekarnię, bo potrzebuję kupić jakieś bułeczki czy chleb. Mi się skończyły, także idę poszukać, gdzie to jest w ogóle jakaś piekarnia.
Saying this, sweet dreams till sunbeams find you. Sweet dreams that leave our worries behind you. But in your dreams, when I'm brave as you are a damsel, baby, till that lucky day, you know that well, little baby, I can give you anything.
Powiem wam, że miałam tylko przejście na miasto e, do sklepu i do piekarni. Ogólnie nie wiem, gdzie to jest jakaś piekarnia, więc jej nie znalazłam, a jest zaraz czternasta, także e, przepadło. Ale powiem wam, że taki jest fajny vibe na rynku, jakby tam są tak cudowni ludzie, tam do kilku stoisk podchodziłam. E, tam takie, wiecie, kreatywne rzeczy jakieś porobiłam, ale bardzo fajnie tak sobie z niektórymi osobami porozmawiałam. Taki, wiecie, tak wszyscy są otwarci, rozmawiają. E, tam głównie były też jakieś, wiecie, ulotki typu Zamek Czocha, Zamek Książ. Co prawda ja i tu, i tu byłam, ale wiecie, fajnie tak zawsze posłuchać jeszcze coś tam, może coś tam się pozmieniało. I ten, tam na scenie teraz taki pan grał na gitarze z panią, która jakby śpiewała. Także to też ma teraz taki klimat, jeszcze jest taka ładna pogoda. E, aż mi się nie chce wracać do domu, robić prezentacji, ale, ale trzeba. Idę tylko jeszcze znaleźć Biedronkę, bo gdzieś tutaj jest. I tam sobie jeszcze zrobię jakieś zakupy i, i wracam. Ale jest, nie wiem, mam dzisiaj jakiś bardzo, bardzo dobry humor, także, także jest, jest dobrze. Ja poszukuję ogólnie popcornu, bo ostatnio w Intermarché nie było, a o, jest, znalazłam popcorn. A mam jakby mikrofalówkę. Ja wcześniej nie miałam mikrofalówki u siebie, także cieszę się, będzie popcorn dzisiaj jedzony.
Ja się będę właśnie zbierać. Y, idziemy na rynek zobaczyć, bo dzisiaj jest jakieś... Kurczę, nie chcę nazwy przekręcić. Coś tam, jakieś święto dolnośląskie, coś tam, coś tam. Nieważne. Y, no i idziemy właśnie, bo ma być jakiś pokaz laserowy. Nie wiem, czy to będzie fajne, czy to będzie takie wow, wow, <laughs> czy to będzie jakieś takie, wiecie, no, że będzie, bo będzie, ale idziemy sprawdzić. Także właśnie się ubieram i, i lecę. Jeśli chodzi o ten pokaz laserowy, to musicie mi uwierzyć, był naprawdę bardzo, bardzo fajny. Nie spodziewałam się. E, muzyka, muzyka robi tutaj robotę. Niestety ja tutaj dałam e, inny dźwięk, bo wydaje mi się, że do tamtego mogę nie mieć praw autorskich, więc mm, wolę nie ryzykować tutaj. E, ale naprawdę było bardzo fajnie. Jeszcze w ogóle przed tym e, pokazem laserowym był prześliczny zachód słońca, e, którego tutaj w sumie nie nagrałam. Było bardzo ładne niebo, takie bardzo, bardzo mocno różowe. E, no, także byłyśmy jeszcze na pizzy. No i w sumie to tyle z dzisiejszego vloga. E, bardzo, bardzo króciutki, ale następny już chyba będzie <laughs> dłuższy. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejny czwartek.